Dobrze, to witam serdecznie na spotkaniu w masażu shiatsu. Yy, shiatsu oznacza yy, po japońsku ucisk kciukiem. Yy, uciskamy wzdłuż meridianów. Meridiany są takie kanały energetyczne, które są w naszym ciele. Według Chińczyków, Japończyków yy, mówi się, że te kanały jakby są ok, to jesteśmy ok. Jak nie są ok, to znaczy nie jesteśmy ok. Czyli choroby nasze wynikają z pewnych problemów, które wynikają z właśnie złego, złego, złego przepływu energii w naszym ciele. Tak jak krew płynie żyłami, tak samo energia życia płynie meridianami. Jest ileś tych meridianów, konkretnie dwanaście jest tych meridianów, w sensie takich podstawowych, tak jest dużo więcej tych meridianów. No i te meridiany odpowiadają za poszczególne jakby organy. Z tego właśnie powodu możemy po prostu w jakiś sposób mieć poczucie podczas masażu, który organ, tak powiem, jest jakby, trzeba dopieścić, tak powiem, albo coś trzeba zrobić, żeby ten organ lepiej pracować. Chcę powiedzieć, że jest bardzo wiele technik shiatsu. Ja sam poznałem kilka technik shiatsu, ale tak naprawdę to, co ja czuję, to, to jest taka shiatsu, powiedziałbym, które wynika z empatii i wynika po prostu z komunikacji. I to jest takie moje shiatsu, tak naprawdę moje shiatsu. Ja się uczyłem shiatsu w bardzo wielu miejscach w świecie, głównie w Szwajcarii, a też jakby moja praktyka była najważniejsza. W tej praktyce no, zrobiłem naście tysięcy, ale też setek kursów tak naprawdę. I chcę powiedzieć, że te właśnie działania, ta praktyka, ona najbardziej mnie wzbogaca, bo każdy, jakby nie wiem, puls był trochę inny, każdy masaż trochę inny jest. Coś zawsze tam się dzieje i to mnie zawsze, zawsze uczy. Także po prostu, no, zawsze każdy kurs jest dla mnie taką drogą do poznania czegoś, co jakby mnie tam jakoś tam interesuje, które gdzieś tam podążam. A tym podążaniem dla mnie to jest i jakość spotkania, tak bym powiedział. Jakość spotkania. I to, co ja uczę, staram się o tym mówić, to jest jak zrobić, żeby to spotkanie było dobrej jakości. To się bardzo cieszę, że Agnieszka powiedziała, że nie pamięta w ogóle, <laughs> ale pamięta ten, ten stan, ten stan, prawda? I właśnie chcę powiedzieć o tym zjawisku.
Że nieraz możemy mieć precyzyjny po prostu dotyk w sensie technicznym. Nieraz możemy mieć precyzyjny jakby, yy, powiedziałbym, technikę, ale nie będzie tylko spotkania. I właśnie o to mi chodzi, że właśnie pracować nad jakością spotkania i wydaje mi się, że to jest dla mnie klucz jakby tego, co ja proponuję. I mówię, dlaczego tak się dzieje, dlaczego to wynika z tego, że po prostu no, spotkanie jest lepsze lub gorsze. Mówię takie coś tak samo, że jeżeli na przykład kogoś kochamy, to dotykamy palca, pal, paluszka i nas, i pojawia się kosmos, prawda? A jak kogoś nie kochamy, możemy, nie wiem, dotykać i nie wiem, i nic nie działa po prostu, prawda? A nawet odwrotnie, tak, tak naprawdę. Czyli gdzieś jest, powiedzmy, jakiś stan w naszych emocjach, który buduje tą jakość spotkania po prostu. A gdzieś jest taki stan, który tą jakość jakby zamyka. I właśnie tutaj jakby dla mnie jest powiedzmy ważne, powiedzmy takie zadanie, aby uczyć właśnie takiej możliwości jakości spotkania. No, misję mam taką, aby tego jakości spotkania uczyć głównie w rodzinach. Stąd wygenerowałem taki projekt chyba na skalę światową, Shiatsu Family. Bo generalnie się uczy w ten sposób ludzi shiatsu, że masz jakby zawód, robisz masaż, masz pieniądze z tego. A tutaj to jest inaczej po prostu. To jest trochę inaczej po prostu. Chodzi o to, żeby budować tę jakość spotkania i takie jest myślenie, że jeżeli jakość spotkania jest dobra, bardzo dobra, to wszystko się układa po prostu. Wszystko się prostuje. I w nas, i wokół nas tak naprawdę. Ja sam jestem takim trochę przykładem, po prostu, że buduję tam jakieś spotkania na wielu miejscach w gotowaniu i w shiatsu i wszędzie jest mi dobrze. Tak to wygląda z mojej strony tak naprawdę. I to jest właśnie też taki klucz właśnie w moim poczuciu wartości jakby relacji z światem, z życiem. I shiatsu w tym wydaniu, które ja proponuję, po prostu to jest właśnie budowanie jakości spotkania. Oczywiście odwołuję się do tych technik takich klasycznych, jak praca z harą, praca po prostu no, z oddechem, praca po prostu pewną taką jakby koncepcją, gdzie jakby staramy się po prostu no, jakby budować tą relację w okresie ciągły, co się uczymy konkretnie ciągłe tak naprawdę. I to jakby najbardziej praktykujemy. Natomiast tak naprawdę to, co jest mi najbliższe, to jest w pewnym sensie wyjście poza te schematy tak naprawdę. Czyli jakby po prostu w pewnym sensie niepamiętanie tego, co po prostu jakby jest rzekomo dla wszystkich bardzo ważne. I to jest bardzo proste. Tak jest jakby w tym jakby, jakby w moim rozumieniu shiatsu. Budowanie jakości spotkania poprzez różne techniki, ale jeżeli na przykład te techniki będą po prostu nadrzędne nad jakością spotkania, to znaczy, że dla mnie to nie będzie shiatsu. Mam taki przykład w ogóle, który gdzieś tam y, przeżyłem, y, to było w Kaliszu i tam po prostu y, po dwudniowych warsztatach shiatsu, do Agnieszka była jedynka na dwóch dniach,
No, dobre pytanie.
No dobrze, nie pamiętasz, to bardzo dobrze.
Nie pamiętam.
To bardzo dobrze. I tam po prostu po tych dwóch dniach taki jogin w ogóle, taki jest bardzo zacny jogin dla Kalisza, mówi: Stefan, co ja mam zrobić? Moja mama umiera. Ma siedemdziesiąt cztery lata, już ją wystawili z pokoju po prostu na korytarz, bo już nie ma szans, żeby ją uratować. Czy ja jej mogę zrobić masaż shiatsu? Jeżeli ktoś jakby przyjdzie ten kurs, to zrozumie, że raczej nie, bo tam jest kilka jakby takich sytuacji, które jakby przeczą jakby bycia jakby w tej sytuacji w szpitalu gdzieś tam na, robić masaż, bo łóżko, bo jeszcze inne techniki, to jakby przeczy w ogóle, w ogóle te, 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 temu, temu zjawisku. Ale mówię, Jurek, tu uczyliśmy się uważności, uczyliśmy się spotkania. Weź swoją mamę za rękę i trzymaj ją tą rękę z uważnością. I po tam pół roku następuje jeszcze raz spotkanie w Kaliszu, jest warsztat i Jurek mówi, mama żyje. I on wziął tę mamę za rękę, tylko za rękę trzymał. I nauczył całą rodzinę trzymać mamę z uważnością tą, za tą rękę. I mama ożyła po prostu. No, ży, nie wiem jak teraz, ale to było dawno. Żyła, żyła. I gdzie istnieje w moim rozumieniu takie coś? On nie użył żadnej techniki shiatsu. Ale dla mnie to było shiatsu tak naprawdę. Bo to było jakość spotkanie tak naprawdę. Jakość spotkania. Wyjście z jakby z tych uwarunkowań po prostu na budowanie jakości spotkania. I dla mnie to właśnie jest istota tego, co ja proponuję. Budowanie jakości spotkania. To jest właśnie moim zdaniem najważniejsze w ogóle według mojej oceny shiatsu. Bo generalnie, generalnie nasze problemy, nasze osobiste, osobiste, jak też globalne, polegają z alienacji. Tak naprawdę. Mamy kulturę alienacji. Ona jest w nas i wokół nas. Mamy, można powiedzieć, tę kulturę tak rozpowszechnioną, że po prostu no, no, ona się wydaje także oczywista, ale to nie jest oczywiste. To jest choroba tak naprawdę. To jest jedna z większych chorób cywilizacyjnych, alienacja. I w oparciu o tą alienację tworzy się bardzo dużo problemów się tworzy. No, no tak to ma. Miałem kiedyś okazję być w Indiach i tam po prostu taki masażysta Ukraińec, Ukrainiec powiedział takie coś. To mi się bardzo spodobało, że ból jak w naszym ciele, czyli blokady, ból, to jest skondensowana informacja tak naprawdę. Jeżeli my po prostu nam dojdziemy do tej informacji, w jakąś, jakąś, jakimś, właśnie czym teraz, w jakiś sposób dojdziemy i potrafimy tę informację, ja mówię, usłyszeć, usłyszeć ją. I jakby słowo zrozumieć brzmi dziwnie, bo to nie chodzi o intelekt tak naprawdę. Nie chodzi o intelekt. Chodzi o to, żeby się spotkać z tą informacją. I ja mówię, <laughs> pogłaskać ją. Często ja mówię do masażystów, nie, nie bądźmy <laughs> po prostu jakby no, łowcami napięć problemów. To nie o to chodzi. Więc spotykamy napięcie, to starajmy się tym napięciem po prostu spotkać się, bo za tym napięciem kryje się cały bagaż informacji. O, napięcie jest wykładką wielu, wielu jakby, jakby powiedzmy, no, sytuacji z życia. Jeżeli tą, tę sytuację będziemy starać się jakby zmienić naszego życia, to nie, to nie jest to. Nie dojdziemy do istoty tak naprawdę, można powiedzieć, jakby tego programu, który tworzy ból tak naprawdę. I dlatego sugeruję taką rzecz, że budujemy spotkanie. Spotkanie budujemy poprzez właśnie różne techniki, ale właśnie Te rzeczy, które ja proponuję, są trochę inne niż w książkach shiatsu. Są trochę inne. Oczywiście z całym szacunkiem do tego, co jest napisane w książkach, w stosunku do innych jakby osób, które prowadzą warsztaty shiatsu i, i tak dalej, tak. Ale to, co ja proponuję, jest takim elementem właśnie związanym właśnie z budowaniem tej komunikacji w taki sposób, jak ja to rozumiem tak naprawdę. Jak ja to, ja to rozumiem. No i to jakby chciałbym o tym dzisiaj mówić. Będziemy oczywiście mówić o wielu rzeczach, ale głównie właśnie o tym myśleniu, jak budować komunikację po prostu, no właśnie w taki sposób, jak mi jest bliskie. To cóż, jestem bardzo wdzięczny, że mogliśmy coś spotkać w gronie, tak powiem, zainteresowanych nauką masażu shiatsu. Jak chciałem powiedzieć, takie podstawy, które jakby dla mnie są ważne w shiatsu, zasady, które mi są bliskie, ale one są tak rozwojowe. Zacznę od początku, że partner, którego masujemy, słowo nie klient, nie pacjent, tylko partner, bo osoba, która leży, buduje energię nieba. Nie, nie nieba to ziemi, a osoba, która po prostu masuje, buduje energię nieba. I tutaj następuje spotkanie, spotkanie w jakości bycia. I to jest spotkanie, które uzdrawia wszystko. I nas, i wokół nas tak naprawdę. Od jakości spotkania zależy właśnie ten proces jakby uzdrawiania po prostu. Tak to jest. To wiele, na wielu poziomach. Jeżeli ktoś tam się spotyka z różnymi koncepcjami, to wie, że jak y, jakość wysoka, to ona będzie na kilka kilometrów. Ta, ta, ta promieniowanie jest, jest, jest po prostu pozytywne. Także jest to taki proces. Czyli partner jest najważniejszy, najważniejszy po prostu. Jakby tam się dzieje wszystko w świecie, kosmosie, to jest nieistotne. To jest najważniejsze miejsce na świecie dla nas po prostu. To jest pierwszy punkt. Następny punkt jest taki, że po prostu wykonujemy jakby według zasad y, takich, gdzie na przykład y, zgodnie z wydechem jakby jesteśmy aktywni, czyli uciskamy zgodnie z wydechem partnera i naszym. Wykonujemy tak samo y, ruchy jakby wynikające z hary, czyli z takiego ośrodka energetycznego, który jakby powoduje to, że te ruchy są innego rodzaju, nie jakby związane z mięśniem, z umysłem, tylko bardziej z taką energetyką ciała tak naprawdę. Następnie wykonujemy według ciągu po prostu. Według ciągu wykonujemy. Ten ciąg jest spisany, opisany, tak można sobie ściągnąć go. No trochę przeze mnie, trochę przez inne osoby, ale jak adoptowałem do tych warunków tutaj obecnych. No i to jakby jest ważne i nieważne. Ważne, żeby się uczyć, ale nieważne tego, żeby nie być niewolnikiem tego ciągu tak naprawdę. Jeżeli coś zapomnimy w czasie jakby naszego masowania, to zapominamy, że zapomnieliśmy po prostu. Dlatego, że byśmy nie byli z partnerem, tylko byśmy byli z moją, naszą pamięcią, albo z brakiem pamięci po prostu. Tak to, tak to jest jakby w sensie jakby, jakby działania. Następnie jest kilka takich zasad, które mi bardzo odpowiadają. To to, że przed nami leży nasz mistrz. Każdy po prostu Partner, który leży, którym daje masaż, to jest nasz mistrz po prostu. Każdy jest inny zupełnie, każdy jest zupełnie inny. I my do tego spotkania dążymy różną drogą tak naprawdę. Gdzieś ona jest bardzo podobna, ale ona na pewno sensie każda jest inna tak naprawdę. I to jest właśnie bardzo ważne, żeby zrozumieć, że czy ta osoba, nie wiem, jest napięta, czy nie, czy jest, czy na przykład, nie wiem, ma inny oddech, czy to jest, to jest nieistotne. Istotne jest to, że my idziemy, szukamy tej drogi spotkania tak naprawdę. To jest nasza droga, czy jesteśmy, spotykamy się jak góra jest mistrzem, wchodzimy po tą górę, w pewnym sensie tak samo daje nam pewne zadania do, do wykonania, tak samo spotkanie z partnerem, partner nam daje pewne zadanie do wykonania. I my jakby idziemy, to jest nasz nauczyciel, my się po prostu uczymy od niego tej drogi, tej drogi właśnie spotkania. Po prostu. No i jeszcze takie, no chyba najpiękniejsze dla mnie, to jest to, że hmm, choćbyśmy nie wiem, jak dużo wiedzieli, jak dużo rozumieli, jak dużo masażu zrobili, to zawsze utrzymujemy umysł niewiedzącego po prostu. Bo jak utrzymujemy umysł wiedzącego, to my zamykamy partnera w takiej klatce naszej oceny tak naprawdę. Czyli po prostu w pewnym sensie cały czas jesteśmy świeży w tym poznaniu. Każdy partner jest inny. Każdy spotkanie jest inny tak naprawdę. I my po prostu spotykamy się z tą innością na co dzień w masażu shiatsu. I tą, tą innością, że tak powiem, no żyjemy w pewnym sensie, tą ciekawością. Żaden masaż nie jest taki sam tak naprawdę. Każdy jest inny. Każda droga jest inna tak naprawdę. I można powiedzieć, że chociażbym zrobiłem kilkanaście tysięcy masażów na pewno, to każdy masaż dla mnie jest tym jedyny tak naprawdę. I na tym właśnie polega ta istota masażu shiatsu, że jesteśmy jakby cały czas autentycznie prawdziwi w tym, co robimy po prostu. To tak będzie, że chodzi takie zasady shiatsu. I tu już mogę powiedzieć, że jest moją ideą, no ideą tak, jest stworzenie takiego projektu dla wsparcia rodzin. Tak mówię symbolicznie rodzin, dlatego że te rodziny mogą być różne. Te rodziny mogą rodowe być, mogą być rodziny narodowe na przykład, mogą być na przykład rodziny przykładowo <laughs> urzędnicze, przykładowo, nie wiem, urzędnicy wydziału, nie wiem, um, jakiegoś tam wydziału i urzędnicy jakiegoś innego wydziału, albo tak jak mówiłem, strażnicy w więzieniu i więźniowie, rodziny strażników. To są wszystko pewne uwarunkowania, oczywiście programowe, które tak naprawdę budują, buduje powiedzmy pewien, no, jak powiedzieć, proces alienacji. A jeżeli można powiedzieć o świecie, w którym żyjemy i problemy tego świata, które są, one wynikają właśnie z alienacji, z alienacji od nas samych, od drugiego człowieka, od przyrody po prostu. I shiatsu moim zdaniem jest takim właśnie narzędziem, które ma tą alienację zmniejszać po prostu, zmniejszać po prostu. Na różne sposoby. Stąd jakby dla mnie też taka misja, żeby to było popularne, żeby to się stało jakby w pewnym sensie powszechne, żeby to się stało, stało w rodzinach, żeby nie było to jakieś wielkie, powiedzmy, nie wiem, wow, że robię shiatsu. Po prostu codziennie mogę to shiatsu po prostu zrobić po prostu i, i codziennie jakby mogę jakby tworzyć pewną atmosferę, powiedziałbym, jakości i bycia jakby pewnej wartości, jak powiedziałbym, szlachetności.
No, tematów jest bardzo dużo tak naprawdę, bo wiem, jakie są kłopoty jakby w relacjach kobieta-mężczyzna, w sensie popularnym, takim jakby, no, który się dzieje powiedzmy obecnie w świecie, jest, są złe wzorce, one są lansowane te wzorce przez telewizję, przez, często przez, przez jakby nawet filmy, czy powiedzmy, i po prostu chodzi o to, że brak jest tam powiedzmy postrzegania tej, tej godności, tej godności. A shiatsu jest taką metodą po prostu drogą właśnie do godności, do godności spotkania z samym sobą, z drugim człowiekiem, z energią współpracy. Tak to wygląda. Stąd właśnie, no, tak też trochę apeluję, żeby jeżeli ktoś czuje taką misję w ogóle, po prostu dołączyć się do takiej grupy ogólnopolskiej tak naprawdę, bo to się już dzieje w kilku miejscach w Polsce, tworzenia takich klubów, klubów po prostu shiatsu, shiatsu family, albo masażu rodzinnego shiatsu family, albo jeszcze inaczej, tutaj nazwa nie jest zasadnicza, zasadnicze jest to, żeby była budowana komunikacja między właśnie po prostu członkami rodziny, między grupami ludzi. No tak to wygląda, że ta komunikacja buduje naszą jakość, a chcę powiedzieć, że problemy chorobowe to jest właśnie brak komunikacji. Brak komunikacji z nami samymi, ze środowiskiem, z najbliższymi po prostu. Jeżeli ktoś na przykład się tym interesuje, co czyni człowieka szczęśliwym i zdrowym, to jest taki bardzo ładny film pod takim chyba tytułem y, zrobiony właśnie na y, Uniwersytecie Stanford, chyba tak, Stanford. I tam dowiedziono, to jest największe badanie w historii ludzkości, przez chyba osiemdziesiąt lat badają próbkę, próbkę po prostu, y, pewną próbkę, grupkę ludzi, przedtem to była tysięczna grupa ludzi. I oni badają, teraz już zostało dużo mniej osób, i sukcesywnie badają, co czyni człowieka zdrowym i szczęśliwym. Co się okazuje? To są relacje rodzinne, relacje społeczne. To czyni człowieka zdrowym i szczęśliwym. I to jest właśnie dokładnie też takie narzędzie, które może to tworzyć właśnie relacje po prostu rodzinne i społeczne. To tak.
Jak widzieliście, zakończyliśmy właśnie warsztat, na którym byłem czynnym kursantem, nazwijmy to tak. Bardzo dużo mi to dało, zrozumiałem pewne zależności energetyczne i zasady działania tego masażu. Chyba masażystą nie będę, ale jest tu wiele osób, które, jak sądzę, jednak zaraziło się shiatsu i będą kontynuowali nauki u Stefana i praktyki w swoich miejscach zamieszkania. Dlaczego tak ważna jest ta sprawa relacji międzyludzkich, no to chyba wiemy dokładnie. One coraz bardziej nas polaryzują i odciągają od tego, co najważniejsze. Mam tu na myśli system, ale też chciałem wyjaśnić, dlaczego na przykład mamy tutaj nazwę shiatsu family. W rodzinach, i to jest moje zdanie, nie, nie wiem, czy Stefan to popiera, w rodzinach mamy najwięcej naszych nauczycieli. Nie, niektóre systemy nazywają to wrogami.
To są istoty, to są ludzie, którzy stawiają nam największe kłody pod nogami po to, żebyśmy mogli przezwyciężyć swoje słabości, odnaleźć to, co nam przeszkadza, uszlachetnić się i podnieść swoją świadomość wyżej. To właśnie w rodzinach. To nie znaczy, że to są nasi wrogowie, to są nauczyciele. Jeśli to zrozumiemy, łatwiej będzie nam nawiązać te relacje właśnie w naszych domach, w naszych rodzinach, w naszych społecznościach. I wtedy dopiero będziemy mogli budować nowy, wspaniały świat, ale to nie chodzi o ten nowy, wspaniały świat Huxleya, tylko nową ziemię, do której, mam nadzieję, wszyscy dążymy. Cześć wszystkim, do zobaczenia w następnych odcinkach.